Dobra, ja siemanko, z tej strony majakoja dwa trzy cztery pięć i tutaj będziemy grać w Permanent Simulator, czyli krótko mówiąc, będę rodzić dziecko. Dobra, będzie dziewczynka majakoja dwa trzy cztery pięć. Czy da się zmienić imię? Super! Zmienię sobie na Maja Koja. Maja... Majakoja dwa trzy cztery pięć. Nie. Ach, za długie imię. Dobra, wpiszę po prostu Maja Koja. Mam nadzieję, że mi po prostu zobaczy. Play. Tu mamy I'm Pergament. Team modes in per one to forty-six. nine and baby girl. No i więc to bardzo szybko pójdzie, więc startujemy. One. Bardzo szybko opinia. Ok, jesteśmy w szpitalu, jak widzimy. I go iść do recepcji. Dobra, trochę trudno tutaj się chodzi. Mam stary telefon ten. Madame. Madame to ona w ogóle po francusku mówi? How can I help you? I'm having nausea, vomiting and vomiting since the last three days. Nie wiem, nausea czy coś tam, ale jeśli rozumiem, to ona wymiotowała, miała jakieś kręcenie się czy coś tam ten e, przez trzy dni. Okay, I'm giving you sleep. Go to regular sleep. Can you visit the reports? Okay. Pick up the sleep. Pick up the sleep. O. Do we complete? Tak szybko? Next. Całkowicie to inna ta gra. O, w ogóle jakaś, jakaś doktorka ten. What? Ja w ogóle dziwnie wyglądam. Hi, doctor. Here is my undersea sleep. Right. Please lay down on the street on bed. A patrzcie tam, ale fajny rysunek. Dobra. Ale to, to łóżko wygląda bardziej jak plankieta, albo jakby mnie mają pogrzebać, nie? I to w ogóle wygląda, jakby jak tam było dziecko, widzicie? Na tym ekraniku małym? Hej, to ona w ogóle mi... To, to ona... To ona w ogóle mnie skanuje bez, no wiecie czego. Bez, no wiecie. Bez zdejmowania mi koszulki? Co za crazy gra. Mm, pick up your report. Dobra, pick up. Dobra. Next. Nie, ja nie chcę, nie chcę, nie chcę tego. Co się tu dzieje? A!
Mam taki stary telefon, więc on działa jakoś dziwnie. Spróbuję to usunąć, nie wiem, czy mi się uda. Dobra. Resting room, okej. O co im chodzi, że niby nie chodzą po śladach? To ja chodzę dokładnie po śladach. Czy myślisz, że ja jestem ślepa, czy co? Ale jest miejsce te ślady. Musieli że takie duże. Dobra. Hey doctor, what happened, young lady? <laughs> Whoa! I'm having a effect on slight right days. Do you have answered your report? Yes, here it is. Okay, let me check your report first. Congratulations, you are pregnant at O M G! Really? Thank you so much, doctor. I am giving a doctor some immediate plan for you. Mm, in three months. Sure. Yeah, I'm pregnant. Jestem, no wiecie, jestem w ciąży. Super. Pick up food. Jest food. Tutaj jest. Gdzie mam iść? Stop. Aha, do drzwi mnie kieruje. Otwieram już drzwi. Going pretty well, dobra. Next, Pergament Simulator. Gdzie jest w ogóle ten mój mąż niby? Dobra. Limitowanie i te. Ogólnie teraz mogę zagrać tylko dwanaście, osiemnaście minut, więc się nie denerwujcie. Szybciej dawajcie. Go to room and put back on the table. O, nawet idealnie nam pokazują jak. Głupie. To tylko the husband. Where is that? Tutaj jest. Hey, how are you? Mm, I have good news for you. O, to chyba mój ten mąż. Having your child. Cool. Great news. Okay. Okay. Bye, take care. Few hours. A tutaj. Nie, nie, nie chcę. Znowu to samo.
Go to bathroom, take shower. Gdzie jest niby do bath? Ja się mało tu orientuję. O, w sumie to. To to? A ja to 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 miał być shower? Ta to jest prysznicem, to ja spróbuję tutaj ściszyć. Dobra, dobra, trochę dla was głośniej nie, nie będziecie mnie słyszeć. Co ona robi? Dobra, jest gdzieś. Brush your teeth. Widzicie, że ona w ogóle się myje po nosie? <laughs> Jest identyczne, dokładnie tak samo jak w Robloxie. Nie! Znowu to samo, durne. Specjalnie jest tak zmontowana, że uderzyła właśnie to w coś, rozumiecie? Pick perfume bottle and apply your body. Przecież chyba jesteśmy w Peppermincie i chyba takie rzeczy nie można używać. A to chyba jest deodorant. Okay. Perfect. Aha, tym razem nie szybko szczęście. E, e, e. It's for like other people. Check to. Gdzie to tutaj? Chyba tu to widać po kafelkach. Bedroom! Bedroom, źle to zrozumiałam. Dobra. Go to bottle. Okej, lecimy dalej. Prepare breakfast in the kitchen. Dobra, no to już lecę do tego breakfast, ale... Ja nawet mi pokazuje, gdzie mam iść. Tak? Clean this toaster. Nienawidzę tej gry. To tak.
Nie chcę. Ja się nie gram w Pregnant Simulator. A, w tym momencie już skończyliśmy. I teraz robimy sobie tę kawę. Jak jestem za młoda, nie mogę zrobić tej kawy. To się utrzymuje w powietrzu? To za rąbnięta gra. Okej, to wszystko trzyma się w powietrzu. Może ja to nie robię takich pieniędzy. Bring coffee, no szybciej, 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 mam to gdzieś. No dawać! Trzecim ta kawa za chwilę będzie przypalona. Coffee prepared, a ja ja. Mm, to pytanie jest tak stworzone, żebym nacisnęła na to. Genialnie, ale nie. I work table. Nie było. Side. Wow! Super! Wow. Pergament towards summer. Brzydkie. To wygląda ładnie. Buy now. Aha, to my od razu zamawiamy wszystko, dobra. No, idź trochę szybciej domu. Bring some planes.
Dlaczego to w ogóle mm, rzeczy są ciężkie jak dzięki nie, jak nie wiadomo co? Good job, mamy, dziękuję. To nie będę dobrą mamą, ta? To ostatnia rzecz i za chwilę będziemy mieli ten dziecko. Dawać. Jeszcze w ogóle nagrywam? Nie wiem. Szybko, szybko, szybciej, szybciej, no. Niestety, ludzie, muszę już kończyć niestety, więc na razie, pa.